Hej, witam was w kolejnym odcinku z Oxygena. Od ostatniego razu <laughs> niewiele się w sumie ruszyło, bo tutaj wciąż nie mamy drabinki, ale zleciłem budowanie jej od dołu, no bo w sumie skoro mogą tutaj przejść... Senku, zostaw te drzwi, ogarnij drabinkę. Albo sobie pójdź, tak też można. Ale dobra, zlecona jest drabinka, więc mam nadzieję... Co ty zrobiłaś? Przybiegła, wyciągnęła to swoje urządzenie <laughs> i uciekła. No mniejsza. Tutaj mamy sporo tlenu, to w porządku. I trochę chloru, co jest mniej w porządku, ale akceptowalne. Wentylacja jak? Zapchało tlen, to też w porządku. Niech sobie siedzi i nie pracuje, jeśli nie musi. Mhm. E, tutaj widzę, algi wreszcie są sadzone jakkolwiek. Ten ogródek, trochę o nim zapomniano widzę, dlatego mu dam wysoki priorytet. Ósemka. Proszę ruszać. Czy tutaj w ogóle jest dojście? Nie, no jest. Tutaj przy tych terrariach i tu. Okej. Okay. Ilość tlenu w bazie mi rośnie, ponieważ produkuję go w tych rejonach. Trochę, ale zawsze. W tych rejonach niegościnnych. Nie wiem, czy tutaj śluzy w sumie nie pierdyknąć, wiecie? Żeby mi się tutaj temperatura nie mieszała. Tu jest minus czterdzieści, tutaj nie... No kurczę, niby tutaj ta temperatura tak szybko nie spada. Bo ten biom jest całkiem rozległy, on jeszcze daleko się ciągnie w stronę bazy. Ktoś ma problem z kibelkiem, nic nowego. Dobra, yy, na pewno to, co musimy zrobić, to zwiększyć dostępność węgla i miedzi. Więc tak, najpierw zobaczę sobie zakładkę metale, ok. I gdzie tutaj to jest żelazo? Już nawet nie pamiętam, jak miedź wyglądała w tej grze, tak mało jej mamy. To jest różowe, dobra. Czy mamy gdzieś różową miedź? Czemu moje budynki się podświetlają? Z czego są zrobione? Zależy mi tylko na dzikich złożach do wykopania. To w ogóle jak wygląda? Śmieszne. Tu jest znowu żelazo. Hmm, miedzi w ogóle nie ma nigdzie. Jak teraz patrzę, na całej mapie nie ma miedzi. No tutaj coś jest. W ogóle jakiś... Tu jest wolfram, ok. A no to to nie jest w żadnym razie bliskie temu, co potrzebujemy. Pojedyncze jakieś krateczki. Wychodzi na to, że wyzerowaliśmy większość naszej asteroidy z miedzi. Ewentualnie to możemy wziąć. Ile tego jest? trzynaście kilo. Tutaj żelazo jest. Dużo tego nie ma w zasadzie. Hmm. No dobra, miedzi raczej już nie zdobędziemy. Musimy się opierać na innych metalach. Trudno. Z czego jest ten kabel do zrobienia?
E, e, e. Złota. Okej, ze złota może być. Pilot, czy ty coś konkretnego robisz, czy ty sobie siedzisz na drabince? Dobra. E, musimy ogarnąć też... Ło, ale mnie zetło. E, musimy ogarnąć również węgiel. W sumie podejrzę sobie minerały. Węgiel jest roz... to jest granit. A jak wygląda węgiel? Powiedzcie mi. E, to chyba nie to. To? Sól. Wybielacz. Może tak, znajdę najpierw jakiś węgiel, a potem się dowiem, jak on wygląda. O, jest. Okej, jest taki. A, no tutaj jest dostępny niby. Mógłbym go wykopać. Tylko że tutaj chyba kręci się ten... Właśnie. Morb. Nie chcę otwierać i slime lunga wypuszczać na świat. E, tutaj mógłbym. Tu w zasadzie jest bardzo ładnie dostępne. I to jest... Gdzie to jest? To jest obok bazy. Czyli tutaj nie mogę, bo tutaj gazy wypuszczę na bazę sobie. Ten jaki uchachany w ogóle. <laughs> Pipco się zacieszył. Mm, mm, mm. Hmm. No z węglem może być ciężko. Tutaj trochę niby, ale tutaj i tak nikt nie schodzi kopać. Zamówiłem już dawno temu i nikt tutaj nie dba o to. E, tu jest węgiel. Hmm. No i tu, ale tutaj nie mamy przejścia z kolei, bo tu by trzeba kolejną śluzę robić, a to jest strasznie upierdliwa robota. Ale tutaj jest zaraz, zobaczcie. Tu jest sporo węgla. Może każę go kopać po prostu. Tak. Tak. Tak, odpauzuję, bo nie ma sensu, żeby to na pauzie tkwiło. Dobra, ale tak czy inaczej, ten węgiel na długo nam nie wystarczy. To są tylko jakieś nędzne ogryzki. Więc, żeby mieć dużo węgla, musimy wyhodować sobie sporą kolonię haczy. Eee, nie mamy haczy w ogóle. I też musimy wymyślić, czym je będziemy karmić. A, no i przydałoby się też ogarnąć nasz wulkan. Postaram się w najbliższym czasie zaznajomić z technikami używania wulkanu, bo on, kurczę, tylko on tutaj będzie mi strasznie grzać. Aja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 j. On będzie mi do góry grzać, raz, że tą wodę, to w sumie powietrze, co tutaj idzie, a dwa, że to trzeba będzie wszystko wywalić, więc to zamiast się chłodzić, to jeszcze grzało będzie. A ta woda i tak ma czterdzieści pięć stopni i jest tragicznie przegrzana. Tutaj zaraz wenta zaleje i nie będzie chciało wody może pompować. Nie pamiętam, czy on działa pod wodą, czy nie. Te mają brak nawozu, rozumiem. Eee, no dobra. Kolonia haczy. Tutaj będzie jedna kolonia haczy. I proszę mi ją wykopać. Tu.
Pyk. To wszystko proszę wykopać. Ale tu dwutlenku węgla w ogóle jest. Fajnie, że udało się przynajmniej wysterylizować te obszary. To z jakiegoś powodu nie działa, bo ma zablokowaną rurkę. Ciekawe. Aha. No nie. Czemu to tak działa? To tak nie powinno działać. No i teraz... Ajajajajaj. Yy, może zrobię po prostu tak. Pyk. O! Proszę bardzo. I teraz od razu się ogarnęło, widzicie? Dużo lepiej działa. I sitko wodne dostaje tyle wody, co zasługuje. A ile ta woda ma stopni? Tak z ciekawości. trzydzieści pięć. No to niby chłodniejsza niż to, co mamy na górze, ale też szału nie ma. A, no i ta woda chyba może mieć yy, slime lunga. To już nie jest przyjemne. Dobra, to sobie ma ile wody potrzebuje. Te produkują cały czas sporo. I alg mamy całe zero. Super. Świetnie. Dobra, y, tutaj jakby ktoś mógł się kopsnąć, by było super, naprawdę. Doceniłbym. Y, Zamontujemy tutaj drzwi w zasadzie już. Aha, tylko że musimy najpierw... I dlaczego tutaj nie ma prądu? Dziewiątka. Dlaczego tutaj momentami prąd mi wysiada? Hmm. A jedzenia jak było mało, tak jest. Dobra. Yy... Hacze. A, wydalił węgiel, spoko. Ty niedawno złożyłeś jajko, także słuchaj kolego. Słyszałem, że twoje dni są policzone. Yy, kamienne hacze, one są najbardziej optymalne w zasadzie dla naszych potrzeb. Researchu jeszcze nie będę robić, bo teleskop nie działa. O, proszę bardzo. Teraz tylko ten kabel. Senku, na litość boską, czy ty możesz się odkleić od tej drabiny i przestać ślęczeć tutaj? Co jest z nim nie tak? No litości. Dobrze. Senku, badasz. No wreszcie, alleluja. Obudził się. A to z Mafii krok, dziewiątka, budujcie. A to ma tylko taki priorytet. Co tutaj jeszcze jest tak pilnego? Ty. A to już nie jesteś taka pilna. Dobra, wreszcie zniknął mi żółty kolor. <laughs> Udało się. Teraz tylko tutaj wybudować drabinki i to będzie można zamknąć w razie konieczności. Mm, mało jedzenia mamy, no to już wiemy. Mało prądu.
Dużo herbatki. To jest akurat dobre. E, jak z tlenem stoimy w bazie? O, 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 o. Co tu się stało? Czemu tutaj mamy za dużo wody? Nagle przelało nam. Skąd ta woda? Stąd? A, lód się tutaj w końcu jakiś roztopił i przepłynął mi. No w porządku, to nie jest duży problem. Poza tym, że mi się czysta z brudną zmieszały. Dobra. E, w zasadzie to wiecie co? To, niech ktoś natychmiast tam leci. O, no oczywiście Senku, najlepszy sprzątacz. Nie mamy nikogo innego, kto mógłby się tym zająć. A w teleskopie posiedzą sobie, nie wiem, woźni. Ajajajajaj. Czemu nikt tutaj nie przychodzi? Czemu wszyscy troszkę to olali? Senku, gdzie ty jesteś? Jesteś naszym głównym naukowcem, a siedzisz ze szczotą i ścierasz śmieci. Senku, idź tutaj, błagam cię. Dobra. Senku tutaj przyjdzie. Ten węgiel też przydałoby się wydobyć, tylko że on się znowu wypuści na bazę. Bo tutaj mamy połączenie z bazą, więc lepiej tego tak nie otwierać. E, tutaj mamy sporo surowców, ale zero dostępu do nich. No, nie, w sumie tędy się da. Ej, to szkoda, że nikt nie przyszedł jeszcze tutaj. To tutaj poproszę dziewiątkę, pilnie. Dobra. E, tutaj pszenicę. Zapraszam do sadzenia pszenicy. Ósemka, bardzo pilna pszenica. Tak, to też proszę wykopać, bo ktoś oczywiście zawalił sufit i zostawił nasyfione. Okej, ale pszenica będzie wreszcie. To jest dobra wiadomość akurat. Hmm, czy tutaj coś fajnego znaleźliśmy? No, nic odkrywczego. Ale mamy kolejny szlam. I algi. W sumie można się tutaj przekopać, zobaczyć, co ciekawego tam jest. Ale to nic pilnego akurat. To bardziej tędy górą pójdziemy już. E, tutaj jest regolit, granit. Kurde, i show w woli pełno. <laughs> Dziwne zwierzaki, naprawdę. No, Senku siedzi i ogląda kosmos. Wreszcie. O, i analiza leci. U, dziewięćdziesiąt trzy procent, to już prawie skończył analizę. Dajesz, Senku, dajesz. Skończył analizę, brawo. Tu. Analizuj. A to co jest? Mm. Aha. Strasznie dużo informacji zebraliśmy, tylko...
Aha. Atmosferę nie za wiele wiemy. Pole magnetyczne? O co chodzi? Aha, rafinowany węgiel i węgiel. O, to do mnie przemawia. To do mnie bardzo przemawia. I diamenty. Hmm. To brzmi jak plan. Węgiel zawsze na propsie. Chętnie przytulimy dowolnej ilości, więc tutaj może zrobimy silosy i naszą misję kosmiczną rozpoczniemy od tego miejsca. Bo czemu nie? Hmm. Tutaj na razie chyba nikt się... W sumie jakby tutaj śluzę zamontować, to by mógł to połączyć tędy, nie? Ale tutaj i tak będzie prawdopodobnie port kosmiczny. A te ustawienia... O, od tego kopiuj i tutaj już wsadźcie mi to, jak dacie radę. A i jeszcze tutaj trzeba dość pilnie, znaczy może nie pilnie, ale fajnie jakby się ktoś wkopał. Więc tak, tu, tu i to. Proszę mi to wszystko ładnie wykopać i dzięki temu będą nasiona w pobliżu. osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście. Jezu, jak dobrze, jak dużo. Tyle tego się dobrego marnuje. A nam by się przydało. Yy, dobra, tutaj jako, że już się wkopaliśmy porządnie, to się wkopiemy jeszcze porządniej. Yy, ale może nie na... Wiecie co? Nie. Anuluję tu. I zamiast tego zamówię, żeby wkopano się pod ziemią. Tylko, hmm, czy ja chcę otwierać tutaj? Trochę wodoru i w sumie wodór do góry mi ucieknie, a dwutlenek węgla nie jest mi straszny. To nie jest żaden problem, jeśli go dostanę trochę. Albo tędy mogę też wejść. Bo chciałbym zbadać te obszary tutaj w prawo, co jest jeszcze ciekawego. W prawo trochę możemy jeszcze pójść. Tutaj na dole widzicie, o, tyle miejsca jeszcze jest. No ale dobra. Jak tam stadnina haczy? Ktoś sobie imprezę urządził, spoko. Yy, czy obok kuchni jest miejsce na drzwi? W porządku. Jest miejsce na drzwi. A jeszcze jedną ciekawą rzecz widziałem, mianowicie odnośnie elektryki. Power Station, które było tu, ono miało coś ciekawego w opisie, z tego co kojarzę. To co? A. A co to robi? Czekajcie. O, zwiększa temperaturę i wydajność gejzeru. Uuu, to brzmi bardzo dobrze. O, to mnie interesuje. Mikrochipy, które zwiększają wydajność generatorów.
Yy, power plant room. A co robi power plant? Pewnie będzie, o właśnie, żółty. Yy, huh? O. Ej, no to wiecie co? Ja tutaj może jakieś power planty zrobię. Tutaj zrobimy power planta. Po, pomimo, że jest to. I te węglarki będą szybciej chodzić. Tutaj możemy to powiększyć i wtedy tutaj też będzie power plant. No, myślę, że w ten sposób zwiększymy sobie za darmo wydajność. E, tylko gdzie ta maszyna jest? Tutaj jest. Ok. E, tutaj zbudujemy. Czy tutaj wejdzie? Nie wejdzie. Dlatego zbudujemy to, jak lag się skończy. O, w tym miejscu. I pociągniemy podłogę tutaj. Tu, tu. Tu. Może tak iść? To wygląda, jakby to wchodziło w ogóle mi w ścianę. No a tutaj oczywiście zdekonstruujemy tą ścianę. Ok. Czy tutaj biegną jakieś rury? Nie, nic nie biegnie. Ok. I jeszcze na dole by się przydało, oczywiście tam koło wodoru. Yy, o, w tym miejscu gdzieś. Ten gejzer jak ładnie chodzi, gaz produkuje, cudnie. Yy, tutaj w sumie mogę zamknąć, a tutaj dać drzwi i wtedy to będzie jako pomieszczenie. Więc zrobimy tak, tutaj drzwi... Aha, tutaj nie dam drzwi, bo jest ten. O kurde. Ha. No to troszeczkę się przeliczyłem. No to tutaj najwyżej nie dam tego. No bo nie mogę zrobić takiego jebitnego pomieszczenia przecież, jak całe tutaj na dole. Ono będzie mieć kilka tysięcy. Ile ono ma? O właśnie, cztery i prawie pięć tysięcy pól. No to w życiu. Nie ma takiego pokoju. Hmm, szkoda, że tutaj nie ogarniają. A jak miejsce na hacze? Nikt o nie nie dba. Wspaniale, wspaniale. Dokładnie tego się spodziewałem po moich duplikantach. Proszę tutaj iść najpilniej jak się da. To proszę anulować i tutaj zamiast tego dać podłogę. A także trzeba będzie zdekonstruować to i tutaj dać drabinkę. O, i tutaj będzie druga stadnina haczy. Dokładnie. Ten se siadł w kuchni w ogóle je. Wkoło niego remont, coś mu tutaj kopci i śmierdzi, ale on się nie przejmuje. Dobra, jak bakterie. Bakterie stąd wytłukliśmy. Tutaj trochę ich się zawieruszyło, no ale co to jest? No dobra, siedem tysięcy to trochę jest, ale niedużo. Tutaj coś się tam zaplącze. Te niestety generują. Yy, tak.
Płytka z piaskowca, a priorytet tylko dziewiątka. Tu i tu. Tylko że tego priorytet to też dziewiątka do rozbiórki. Bo nie chcemy tego tutaj. O, no i super. Zrobili najpilniejsze rzeczy. Jaki jest priorytet tego? Ósemka. No to nie jest niski, na pewno. Eee, cóż, przynajmniej sobie stąd mogą sięgać rzeczy, nie? Zawsze coś. Eee, tutaj ten slime nie ma żadnych bakterii, to w porządku. Tutaj zamontujemy drugie drzwi. A co to jest tapeta? O! Ej, to jest fajne. Tapeta, która chroni przed... A tu, czy tutaj lód się topi? Ta, lód się chyba topi w tym miejscu. Tutaj budynki chroni przed ucieczką gazów do kosmosu. Ciekawe, ciekawe. Ale mi niepotrzebne aktualnie. Tutaj już mamy próżnię. Eee, czy wy wybadaliście? O kurde, druga asteroida wybadana. I co ona ma? Aha. Dokładnie to samo w minimalnie innych tylko proporcjach. Okej. Dobra, to niech badają trzecią asteroidę, a w tym czasie zobaczę, co ja potrzebuję w ogóle na researche kolejne. Te kosmiczne, bo przydałoby się ruszyć po długim czasie z researchem. E, tutaj są części silnika, w porządku, a tutaj co jest? Skaner. E, oj, to by się przydało szybko zrobić, nie? E, Interstellar Research, dobra, Virtual Planetarium. Co ono wymaga? E, e, e. Aha. Dobra. To wymaga skillów astronomicznych, więc da się to zrobić. Bo już mamy jednego astronoma co najmniej. E, stację. Tutaj będzie? Jest, tak. E, hmm. Gdzie to niby mam postawić? Bo naukę niby kręcimy gdzieś... Co to jest? A, to jest do robienia y, tych, okej, egzoszkieletów. E, gdzie my tutaj w ogóle mamy? Czekajcie, bo z tą nakładką nic nie widzę na szaro. Tutaj, dobra. Hmm, tutaj tego nie zmieścimy na pewno. Tutaj zmieścimy hacze, więc najpierw może ogarnijmy to, dopóki pamiętamy. Jaki to ma rozmiar pokoju? siedemdziesiąt siedem, dobra, to nie jest za duże, żeby być pokojem. To nie wiem, czy jest tutaj przegrodzone, czy było za duże. No w każdym razie y, tutaj mm, jedzenie.
Zrzut zwierząt. Tak. I czego one potrzebują? Grooming station na pewno i karmnika. Karmnik będzie tutaj. A grooming station to będzie w stacjach. Grooming station jest tutaj. Ok. I mamy gotowe. Znaczy gotowe, zamówione, żeby się robiło. I to wirtualne planetarium. Nie wiem, czy tutaj tego nie ustawić po prostu. Miejscówka niewykorzystana zupełnie do niczego. Więc yy, mogę tutaj chyba postawić, nie? O nie, ten węd zawadza. O jeden metr jakby był dalej. A czekajcie. E, ile to wymaga energii? sto dwadzieścia. Dobra, to nie jest tak źle. Żelaza, oczywiście. Z żelaza to zrobimy, a nie z czegoś innego. E, tutaj nie ma za bardzo miejsca. No chyba faktycznie gdzieś tutaj stanie. Bo na górze nie chcę tego instalować, już tam ta sieć jest malutka. Nie będę jej obciążać. Niepotrzebnie. A zrobię tak, wiecie? I tutaj płytkę. Tak. Pyk. To ma priorytet dziewiątkę i nowego duplikanta nam wypluła. Dobra, róbcie to wirtualne planetarium, a ja jeszcze poszukam, co ciekawego tutaj mamy, bo ja trochę rzeczy niby zrobiłem, ale potem olałem. Tutaj to znamy. Jetsuit to może nie nasza technologia jeszcze. Superkomputer, stacja strzygąca. Tutaj mógłbym teoretycznie te dreko ostrzyc, bo one i tak sobie łażą na dziko. O, <laughs> dreklecik jakiś. Mógłbym teoretycznie zrzucić je do jakiegoś pokoju, wcale ich nie oswajać, tylko po prostu, a co one jedzą? Mm. Aha. Fosforyt. Nie, wydzielają fosforyt, a zjadają... Oj, zjadają nasze jedzenie, więc to nie jest zbyt optymalne. Trzymanie tych zwierzaków. A czemu ty nie chcesz rosnąć, powiedz mi, przyjacielu? Coś, jakiś problem mają. Ciśnienie. Ciśnienie jest tutaj za niskie. Jezu, serio. Ten lód. Ktoś. Proszę ogarnąć lód. Jaki w ogóle priorytet na nowych rzeczach mam? Jeśli chodzi o kopanie, to dam siódemkę może. Dobra. I tutaj już będzie jako farma, a na dole, jak to zbudują... O, jest i planetarium, ale fajnie. Dobra, czyli tak, moc. Podłączamy się... E... O kurde, ej. To idzie tylko i wyłącznie do tamtego. To myślę, że mogę podłączyć tym kablem. Ten kabelek. Czy dam na pauzę? Tak, dałem przypadkiem na pauzę. Ten kabelek wystarczy, żeby mi to podłączyć.
Mm, dobra. To ma jedzenie dla haczy. Myśl, muszę pomyśleć nad zrobieniem dużej ilości jedzenia dla kamiennych haczy, na przykład znaleźć jakiś wulkan, tylko że no właśnie, one będą tam, jeśli w ogóle. Tutaj nawet nie mam podglądu do tak bardzo głębokich rejonów. Jedyne co mam to tropikalne paku. <laughs> No to nie jest zwierzyna, na którą liczyłem. Hmm. Jakby się tutaj wkopać, wiecie co? Chyba zwiększę priorytet tego, bo tutaj nikt nic nie robi, a szkoda. O, pyk, pyk. Tutaj ogólnie to powinni wszystko rozkopać w diabły. O. I jeszcze tutaj polecenie kopania zlecę. Polecenie zlecę, dokładnie tak. Brawo ja. Mój polski język cierpi. Hmm, to. To wszystko proszę mi wykopać. Ładnie. E, tu i tu będzie w ten sposób wyjście. Natomiast tutaj trzeba będzie zrobić... O, jeszcze żelazo. Jak ładnie. Pyk. To wszystko jest do wykopania. I tutaj w zasadzie możemy zrobić drabinę. A chociaż nawet tutaj od góry to by nie musieli drabinki, ale nie no. Yy, zrobimy im tę drabinkę. Z... Jaka tu skała jest? Igneus, okej. Ze skały Igneus. Muszę znaleźć polską nazwę, dlatego, bo nie będę tego wiecznie skałą Igneus nazywać. To brzmi jak jakaś nazwa własna. To wybitnie dziwna. Yy, tak się wkopiemy. Tak, dotąd. Tutaj zrobimy jedno i każemy im rozkopać tutaj. Tu, tu i to. I dzięki temu będą mieli zejście ładne. A to to w ogóle można wyrównać, bo nie ma potrzeby, żeby to tak sterczało. A to też wygląda jak... Halo. Ruda metalu. No, dokładnie, to jest żelazo. No to w porządku. To tutaj mogą kopać. Dobra. Czy planetarium działa? Planetarium działa, doskonale. W takim razie możemy zlecić research. Yy, cargo czy lepsze silniki? I tak na razie nam wystarczą parowe, a tej pary nie mamy. Chociaż... Dobra, wezmę cargo. Wezmę cargo, żeby... Unikalne cargo. Lol. Co to jest? No, czy ja mogę nie być ściągany w lewo? A tutaj to w ogóle zwierzęta. Fajnie. Dobra. E, czy my mamy tutaj jakieś... Hmm, gejzery? Tak na wysokości. Przydałoby się mieć jakieś gejzery.
Bo w ogóle nie widziałem ich ostatnio. Tutaj coś jest. Wiecie co? Ja się tutaj wkopę od tego chloru. No, wkopę się i zobaczę, co tutaj jest. Ale to już w kolejnym odcinku. Na razie będę się z wami żegnać. Katapulta nie. Czemu? Jak jesteś śpiąca, to idź spać zamiast biegać. I to jeszcze... W... Czemu oni w tym kostiumie biegają? Co jest z nimi nie tak? Tędy wchodzą, tędy wracają, czy o co chodzi? No nic. W każdym razie ja wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się jutro. Cześć.